Podpisanie w dniu dzisiejszym, czyli siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku umowy z A G H jest dla nas szansą, żeby również ta wiedza Quality Austria, która pochodzi z wielu źródeł, nie tylko i wyłącznie ze strony audytorów, ale również i osób, które zawodowo zajmują się procesami zarządzania w firmie, którzy zajmują się również pewnym wizjonerstwem, czyli to, co nas czeka na przykład w dwa tysiące trzydziestym roku, mogła być również przekazana studentom uczelni, którzy są przygotowywani właśnie do zarządzania, prawda? No jesteśmy na Wydziale Zarządzania, więc mówimy tutaj o studentach, którzy powinni być tym nowym narybkiem na rynku dla tych wszystkich, którzy potrzebują osób, które będą sprawnie zarządzali przedsiębiorcami. Stąd też ja myślę, że jesteśmy w stanie na bazie tego partnerstwa wzajemnie się uzupełniać i powstanie coś, co będzie przede wszystkim wartościowe dla młodych ludzi, którzy, którzy będą dopiero wchodzili w te szranki działalności firm i będzie to odpowiednia wiedza, kompetencja wykazana przez te osoby do prowadzenia określonych spraw w tych firmach.
W swojej ofercie posiadamy szkolenia z systemów zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy jeden, czternaście tysięcy jeden, jak i też wiele innych systemów zarządzania. To jest nasz core działalności, więc wszystkie systemy zarządzania są u nas w firmie. Każde ze szkoleń w Quality Austria Polska może być interesujące dla studentów, ponieważ są to systemy zarządzania, więc wszystko, co wokół systemu zarządzania się dzieje, są to szkolenia praktyczne, warsztaty, gdzie dowiadują się Państwo o tym, jak zarządzać systemem w swojej firmie.
Quality Austria Polska jako firma córka jest obecna na rynku polskim od dwa tysiące dziesiątego roku.
Specjalizujemy się również w certyfikacji systemu zarządzania, jak i szkoleniach. Nasza główna siedziba znajduje się w województwie śląskim, w miejscowości Mikołów, ale również posiadamy nasze biuro w Warszawie. Głównym naszym działaniem jest uświadamianie klientów o wartości, jakie wprowadzają nowe narzędzia zarządzania. Do tych narzędzi zaliczane są systemy zarządzania, których, jak widzimy, na dzień dzisiejszy jest bardzo wiele, ale też ich będzie coraz to więcej. Takie są wymagania branżowe. Widzimy tutaj powstawanie nowych standardów, nowych norm, które obowiązują w wielu obszarach. Dlatego też systemy zarządzania są dzisiejszą potrzebą chwili, prawda, która nie tylko i wyłącznie jest wymagalna przez dużych graczy na rynku, ale ona jest dużym ułatwieniem dla każdej firmy, dla każdego prezesa, dla każdego właściciela, który daną firmą zarządza. Dlatego też to robimy, robimy to dobrze, posiadamy kilkadziesiąt akredytacji. Można w naszej jednostce certyfikującej przeprowadzać certyfikację nie tylko i wyłącznie na jeden pojedynczy system, ale specjalizujemy się w zintegrowanych systemach zarządzania, stąd też pod tym jak gdyby dachem wszystkich norm można znaleźć również zadowolenie we współpracy z firmą Quality Austria Polska.
W naszej firmie chętnie zaprosimy osoby, które są zainteresowane systemami, systemami zarządzania, chciałyby się dowiedzieć cokolwiek o systemach zarządzania i mogą brać udział w szkoleniach e, czy też w warsztatach, które organizujemy.